No, zara.
Ja robiłem wszystko od nowa, ustawiałem. Ty git, chyba się ustawiło. Kurwa mać.
Czaisz to Lulu jest mocniejsza od Yasuo, kurwa.
<laughs>
Opie, ona się kurwa tak heala.
Pojebana. Dziwka. Patrz, weź szybko na mojego streama teraz, wejdź.
No już tu.
Miałeś to? Te? Miałeś? Czy nie?
No był pisało.
Ekslampę, ekslampę i cena, tak? Ile? Tak czy nie?
No, nowy komp 100 zł.
Kurwa, nie o to mi chodzi. Czy słyszałeś ten głos donate'u?
A nie, bo mi pisze, że offline masz.
To czekaj, bo zajebałem. Ale dobra.
I kurwa mi się... Usunęło mi się opie twój kurwa.